Z strony Wiki Manka, no i przechodzę to prawie drugi raz do trzynastego levela, bo y, nie włączyłam sobie dźwięku. Teraz muszę sprawdzić, czy mam, czy nie mam. Okej, teraz chyba mam. Y, to jest taki level, tu się po prostu jedzie. Niektóre będę sobie pomijać, bo już przeszłam niektóre. No oczywiście umieranko. Dobra, to jest drugi, to jest trzeci. Trzeciego nie chcę. I to jest takie coś. E, no, omijam, bo już to przeszłam. Tam trzeba skakać o tak. No. I to jest w ogóle gra, w którą, do której ktoś mnie zaprosił. No. Zaprosili mnie do gry, oczywiście nie Polak. Yy. Tu trzeba na czas. Yy. Znaczy nie tu, tylko tam trzeba było. No, gdzie to jest? Ej, pogubiłam się. Mm. Mm. Tu trzeba na czas. Tu y, to upada. Y, tutaj to się buja. Umiem to, bo grałam w ogień i woda. Mm, dalej. Tu trzeba się wspiąć, zeskoczyć. Tu się idzie, bierze się klucz, otwiera się, idzie się, idzie się, idzie się. I jestem tu. Tak, jestem tu. Mm. I nie umiem skoczyć. O, udało mi się. Teraz jeszcze wycelować. Idealnie. Za, y, y, z którymś tam razem. I co? A, to jest klocek. Już myślałam, że to będzie upadać mi się znikać. No to to proste jest. I co? I to jest inny kolor. Okej. A okej. Zaczekam sobie. Yy, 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 yy. Dobra. Yy, nie umiem angielskiego. Mój angielski yy, zero na dziesięć. Albo jeden na dziesięć, bo coś tam umiem, ale nie umiem. Mm. Time to fly. To będę latać. Tak. I ją nie wyleciałam. Coś, coś, coś nie poleciałam. To muszę cały czas biegnąć. Ją. Dużo przeleciałam.
O, a to skacze. Hop, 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 hop. Jestem. Dalej. Uff, hop, hop, dalej. A to nie zabija. Noha. To zabija pewnie, najpewniej. Ym. Teraz muszę skakać, żeby się dotrzeć. Ile jeszcze stage'ów? Muszę zobaczyć. Ojej. Mi się trudno idzie. Jest coś takiego jak zobaczenie, ile tu jest stage'ów. Nie, nie ma. Okej. Ja nie wiem, ile to będę szła. Yy. Może kiedyś przejdę. W ogóle zagrałam w tą grę, ojej, bo ktoś mnie zaprosił z Anglii, ale co z tego? No i... Bo nie ma nic, nic innego grać, nie wiem w co. No więc napiszcie nazwę, może zagram. Spróbuję tutaj wstawić intro, jak mi się za długo nie będzie przesyłać film, bo intro już mam zrobione tak jakby. O, jakąś nagrodę dostałam. O Boże, nagroda Nobla. Yy. I spadłam. Karateczka. Yy. A co to? Latam! Do góry! A teraz co chcę w dół. O, dziękuję. Najgorzej by było, jakbym nie zła- załapała pierwszego tak za pierwszym razem i bym yy, była już na tym trzydziestym ósmym i bym umarła i nagle bym była na pierwszym. Najgorzej. Yy, to tak daleko. Za chwilę spadnę. O, Boże. To telefon brata. Łopo, łoposz, łoposz. Gdzie, gdzie mnie wyszczelił? A ja myślałam, że wylecę tam poza mapę. A to nawet nie doleciałam. Jak to? Y? Udało się. I spadłam. O, shop. A to za robuxy. A no, bo tu nie zarabiam, ale co z tego? Mogę dodać przyjaciela.
Osobę, która mnie dodała. Oj, czemu ja go dodaję? Dobra, i spadam. Mm, tak jak zwykle. Hop, hop, hop. Co? Mogę? Mogę, okej. Cyk, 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 cyk. I dalej. Mm. Wal hop. Łopoś. Zamiast skoczyć, poszłam do przodu. Mm. Mm, tak. E, e nie. Co? Już myślałam, że tu jakiś ogień przeleciał. Później. No spadam. I widziałam tam ludzika, który się... No. I znowu spadłam. Mm. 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 Znowu. Odsunę sobie kamerkę, może mi lepiej będzie. Yy. Mm. Ja tego nie umiem. To teraz blisko. I gdzie jestem? Tu? Prawie. Jak ja tego nie umiem przechodzić. Skip jest za trzydzieści pięć, łoposz. Co, skoczył? Halo? Halo? What are you doing? Yy, coś tam? Mm. Za chwilę spadnę. Łoposz. Mówiłam, że za chwilę spadnę. Ale trzydziesty czwarty level. Dobra, dalej nie dojdę. Yy, jak yy, spadnę, to się żegnam. Yy. Oj, papa.